Zamiana napojów z cukrem na napoje zero. Słodkie napoje to puste kalorie, dlatego wybieraj napoje zero lub wodę, aby ograniczyć kalorie bez rezygnowania ze smaku. Spacery, miejsce piąte. Regularne spacery spalają kalorie, poprawiają kondycję serca i obniżają stres. Nawet 30 minut marszu może odegrać kluczową rolę w procesie odchudzania. Spożywanie większej ilości białka, miejsce trzecie. Białko wspiera mięśnie, zwiększa sytość i zapobiega podjadaniu. Sięgaj częściej po chude mięso, ryby, jajka oraz tofu. Ograniczenie smażenia, miejsce numer 2. Smażone potrawy zazwyczaj są bardziej kaloryczne przez tłuszcz wnikający w jedzenie. Wybieraj pieczenie, gotowanie na parze lub grillowanie, aby ograniczyć spożywane kalorie. Picie minimum 2 litrów wody dziennie. Miejsce numer 4. Woda reguluje apetyt i wspiera metabolizm. Jeżeli trudno Ci pić wodę, dodaj do niej cytrynę lub miętę. Jedzenie minimum 600 gramów warzyw i owoców dziennie. Miejsce numer 6. Oraz nawyk, który będzie miał największy wpływ na proces odchudzania. Wspiera regenerację, utratę tkanki tłuszczowej oraz koncentrację. Znajdziesz go w komentarzu poniżej.